Słuchaj, Adam, jesteśmy też pytani o to, czy posiadamy w swojej ofercie rekuperację. Wiem, że Ty znasz co najmniej jedną taką wentylację u nas. Jest to PAW Advop Venta. Część z Państwa może kojarzyć ten produkt z katalogów po prostu najzwyczajniej w świecie, gdzie tworzy jedną zwięzłą bryłę z jednostkami typu All-in-One w wersji Compact. Możesz coś powiedzieć o nim? Do jakiego domku możemy zastosować tą rekuperację i czy czymś się charakteryzuje ciekawym?
Tak, no jest to rekuperator dla takiego domku 100-150 metrów mniej więcej przewidziany. Ma wymiennik obrotowy, dzięki któremu odzyskujemy wilgoć, co jest bardzo ważne, zwłaszcza zimą, żeby jak największą ilość wilgoci odzyskać z tego wydalanego.
Nie bo to gdzieś tam oddziałowuje na nasze drogi oddechowe.
Tak, żeby nie przesuszyć tego powietrza. No cechuje się dosyć wysoką sprawnością, ponad 80% sprawności, także no, ciekawe, fajne urządzenia, przede wszystkim kompaktowe i tworzące właśnie tą jedną całość z all-in-one'em, tak? Więc fajne to jest.
De facto na pół metra kwadratowego i zamykamy całą kotłownię.
Dokładnie, dokładnie tak.